Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym odcinku z World of Warships. Bodajże w czwartym. No i tak, zagram sobie może teraz Samson. Aha, jest to nagrywane na kolejnej wersji World of... Przepraszam, chciałem powiedzieć World of Warships. <laughs> O, mogę sobie tutaj dodać flagi. Okej. Nie port, tylko moduły. Vickers też mam. Badania. Tutaj będą w badaniach. Ponoć w tej wersji wprowadzili ZSRR, ale tu lipa. Tylko okręty premium wprowadzili. Znaczy nie wprowadzili, tylko bo były. Kogo ja mam tam elitarnego? Albany jeszcze mam elitarnego. Ok, i dam sobie na maszt kolejne flagi. Aha, nie mogę. Ok. Jak widać, mam tu flagi kolejne Umikaze. No, przełącz się na Umikaze, baranie. O, w ogóle na Umikaze mam ten. Kapitan ma możliwość dodania umiejętności. Zainstaluj. I dodamy umiejętność. Bez sensu. Tak. I tu jest o tyle lepsze. Opracowano nową umiejętność. Jak widać, tu w tym rogu, o, było widać. Idziemy, sorry za to. No dobra, wiecie, skończę gadać i popłyniemy sobie bitwę. Tutaj jak widać mamy już trzy perki. Trzy umiejętności kapitana. Chyba to był kapitan. W sensie jakby żarówka w World of Tanksie. A i ten nagrywam od... Ble. Ten odcinek nagrywam o północy. 30 września o północy. No akurat przed chwilą, przed sekundą minęła północ. Jak zauważyliście, jest już problem. Uuu.
Jak widać, dodali komunikaty tutaj. Tylko tego nie mogę wciskać F10, bo mnie wyłączy nagrywanie. <laughs> No i w ogóle z tego co zauważyłem jeszcze, tak teraz zmienię temat. Zauważyłem, że ta aktualizacja... Pardon. Ta aktualizacja jest dobra. Zresztą dodali chyba nawet nową mapę, Wyspy Salomona, bo tego nie było. Bynajmniej nie przypominam sobie, żeby były. No, ale tak. Dobra, płyniemy. Jak widać, mam tu już te flagi na maszcie zamontowane. Widać tam, gdzie macie strzałkę. O! <laughs> Nie wiem, czy słyszycie to, ale jest komunikat, że jak dałem pomocy, to był komunikat właśnie, że attention, I need help. Johnny. To już za mną? Nie. A tam jest ten Johnny. To jest ten Johnny, on gra na japońskim krążowniku chyba już wyższego tieru. Znaczy nie jestem pewien, także wiecie. O, jakiś niszczyciel. Był przed chwilą. Bo pokazała się ta, o, widzicie? Tu jest pokazany dym. Co prawda jak skieruję tam działa, to nie będzie tego widać. Ten przed nami wygląda, jakby był zatopiony. No mówię, że tam niszczyciel jest. Kurde, 15 FPS-ów mam tylko. O, widzicie? Dostałem komunikat, że wykryto przez coś. Zostałem wykryty przez... W zasadzie nie wiem przez co. No ale no dobra, no nieważne. <laughs> Nie było tego. W ogóle pozdrawiam gracza o niku Maru. Maru 5050. Gdyż mam dla niego dobrą informację związaną z World of Tanksem.
Minucie Maru. Dostałeś... Można by ująć, dostałeś awans. Dostałeś awans na poziom taki, że ty możesz rekrutować do nas do klanu. A w ogóle jak ktoś chce do nas dojść, to wymogi są... No nie powiedziałbym, że aż takie... Że wymogi nie są aż takie wymagające, fuck logic. O! Tam coś płynie! Dobra. Na hardcore sobie popłynę tam do przodu. Trafię czy nie? Nie, dupa, za nisko. Teraz? Ej, no co jest? Powinien trafić. Tak jak nie wiecie, jak się strzela z wszystkich dział naraz, to wystarczy... O, raz trafiłem. Wystarczy dwa razy szybko na myszce kliknąć. Dwa razy szybko lewy przycisk myszy. Skała... Goddammit. No wiem, że mnie widzą, kurde. Trafię... Co to jest? To St. Louis. Proszę, proszę, St. Louisa trafiłem. W ogóle też będę płynął, znaczy badał sobie niedługo South Carolina. Bo mam St. Louisa, lecz właśnie chcę też dojść do pancernika chyba? Czekajcie, jaki ja mam zasięg tych? Kurde, 6-3. Lipa, panie, o! Mamy na plecach krążownika Chestera. Jest to chyba drugi tier, z tego co ja pamiętam, aczkolwiek nie jestem pewien tutaj, także jeżeli coś źle mówię, sorry. Naprawdę fajne jest to, że dodali nie tylko odgłosy, znaczy tylko, że na czacie napisane, ale również odgłosy w sensie, że kapitan na przykład mówi, że no właśnie, tak jak powiedziałem. No dorwał mi go. Goście z tej strony? Jo, his... Jo, natürlich. Sorry, <laughs> musiałem zagadać po niemiecku.
A, mogę go celować już. Trafię? Lipa. Muszę celować znacznie z wyprzedzeniem. Jako że on się porusza do przodu, ja zresztą też. Teraz powinienem go trafić. <laughs> Dorwałem go. <laughs> Pierwszy frag na bitwę. Ostatnio też miałem bardzo fajną bitwę na South Carolina, znaczy St. Louisie. Tylko szkoda, że tego nie nagrywałem, bo... Ło, gościu chce mnie wypinkolić, za przeproszeniem. A w ogóle jeszcze na fanpage'u, do którego macie albo linka w adnotacji, albo na adnotacji macie napisany adres na Facebooku. Dam wam info, znaczy zapytanie do was. Z jakiej serii byście chcieli mieć gry? Ja na Facebooku wymienię dane gry, a wy byście w komentarzu mi odpisali, znaczy w komentarzu do posta, odpisalibyście mi, jakie gry byście chcieli. Czekajcie, za chwilę załaduję sobie przeciwpancerny, bo cały czas z obeków bije. No traf, traf, traf! Tylko raz, poważnie. No powinienem trafić. Trafiłem nawet 3 razy. No dobra, raz oberwałem od kogoś. Za 600 gościu oberwał. Gościu, ten jest za daleko. Kurde, 6-4. Wow, prawie oberwę. No kurde, goście, pomóżcie mi. A teraz nie odezwało się, że I need help. Uciekam stąd. Tam jakiś krążownik był, czyli ten sam co ja mam. Oj, coś mi się wydaje, że... O, to był fuks. Spadam stąd. Ała. No gościu ma większy znacznie zasięg dział niż ja. Mimo że to jest okręt premium, więc teoretycznie powinien mieć większy zasięg. Tak. Rozwalił mi działo.
Dobra, czekajcie, spróbuję porobić uniki i uciec. O kurde, jeszcze się palę, no. Dobra, już ginę, a tam, bo tam ci się na mnie wzięli. Tam ci o. Brytyjczycy. Au, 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 au. Chester ma znacznie większy zasięg ostrzału. No już nie mogę się ruszyć, bo mam unieruchomiony jeszcze ster do tego. I cały czas się obracam. No. Ludzie! Tam jeszcze stamtąd coś nawala. Damn it, goddammit, goddammit. Ja tak jak wam mówiłem, w październiku może być problem i dead. No co jeszcze we mnie nawalasz? No ja już zginąłem, no gościu. Ogarnij się. Ej, jeju. No to ta akcja nie była zbyt fajna. Nie była zbyt udana. Na Facebooku dam wam posta, tak jak już wspomniałem przed chwilą, tylko nie skończyłem jeszcze do tej pory. No już nie mam prawie napoju za hajs z YouTube'a. <laughs> Oczywiście żartuję, nie? No wczytaj mi szybciej tego St. Louisa, no. Dziękuję. Mogę South Carolina odblokować? Ha, mogę. <laughs> Umikazę sobie sprzedam, albo nie, czekajcie, Sampsona sprzedam, bo to jest dwójka. Dammit. No, nie. I widać South Carolina. South Carolina. Kupię za 325 tysięcy. Kurde, muszę iść do WC. Ale dla was nagrywam. Dobra. I jak widać, przejedziemy sobie teraz pierwszą bitwę na South Carolinie. I będziemy kończyć odcinek. Bo zauważyłem, że na World of Warships bitwa jest znacznie... Ale właśnie, to jest pancernik! South Carolina to jest pancernik! O. <laughs> Dobra, to było głupie. Wracając, jeszcze raz powtórzę to, co robiłem, znaczy mówiłem wcześniej. Bo znowu Wyspy Salomona.
Czekajcie, bo co ja chciałem powiedzieć? No goddammit, nie mogę sobie przypomnieć, co chciałem powiedzieć. A, w październiku może być problem z pojawieniem się filmów, gdyż ja się będę przeprowadzał do Koszalina na uczelnię. Tak, będę na uczelni. Na uczelni się uczył. <laughs> Dobra, ogr. A jeżeli chcecie mieć szpeciala na setkę widzów, dajcie mi znać. Ja to mam tylko 4 działa. Co to jest? Grupa naprawcza. Dobra, zobaczmy. To się obraca w ogóle? No, obraca się, ale coś strasznie opornie. Czekajcie, autopilota sobie włączę na to miejsce. Kurde, jakie to powolne. Mam 29 tysięcy HP, widzę. I jestem jako jedyny... Nie, nie, dobra, nie jestem jedynym jedynym pancernikiem. Gdyż są jeszcze 2, 3 pancerniki oprócz mnie. Dobra, a to ma jakie charakterystyki? 10, 2 km, 30 sekund działu przeładowanie, no serio. Are you peep me? <laughs> Mayday, mayday, mayday. Mayday, mayday, mayday. Trochę mi pospamię ten czat. <laughs> I'm so evil. Dobra, ogarnij się. O, mogę automatyczne celowanie na niego dać. O, proszę. Cóż to tam jest, ale on jest 14 km ode mnie, no to tak, no nie za bardzo. Mi to pasuje. O, tu. Automatyczny, znaczy autopilot robi swoje, nie? Czemu jakoś tak dziwnie płynę?
The fuck? O, to też jest South Carolina. Tylko nie wiem, czy ona wymaksowana jest, czy... Hello, my friend. No, Carolina, posuń się. Oj, dobra, może ja się lepiej nie będę wydzierał. Bo nie mieszkam sam. Tak, nie mieszkam sam. No. Szybciej. 10, 9. Oni we mnie celują? Coś mi się wydaje, że we mnie. No szybciej. 4 dział na niego. Trafiłem chociaż? <laughs> Lol. Jednym pociskiem tylko nie trafiłem. O proszę, on ten komunikaty potwierdza, zależnie od tego, co gościu od nas z teamu powiedział. Zniszczę czy nie? No kurde, dobił mi go. Kurde, nie pamiętam, jak to było przeładowuję. No dobra, jeszcze 12-10 sekund. Trochę długi będziecie mieli ten odcinek, ale sorry. No wybaczcie, że zrobiłem wam taki długi, <laughs> taki długi odcinek. Traf, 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 proszę cię, proszę cię, traf, traf, traf. Ała. Co do mnie palnęło? Concentrate fire. A to ci mnie nawalają. Do tyłu, wszyscy cała wstecz. Zanim tam się... O kurde, ale mi FPS-y spadły. Ała. No trafiłem tylko raz, no poważnie. O kurde, torpedy. Torpedy, torpedy! Kurde, jak tu mam lagi.
Aha. Mam przeładowanie. Ła. Co, gościu znowu mnie podpalił? Poważnie. No. Kurde, mogliby dodać komunikaty po polsku. Co za cham. Nie dam rady z dwoma... Z nimi wszystkimi, no. O, trafiłem. 3 razy. 2700 mu zabrałem. Gościu, odsuń się. Na wstecznym płynę, co prawda to jest znacznie dłużej. Ale nawet... Dobra, torpedy mnie podejrzewam, że zniszczą. Dobra. Więc tak to wyglądały te nasze bitewki. No, ja się z wami żegnam. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie kciuka w górę. Napiszcie komentarz. Kurde, porażka na Albany. Napiszcie komentarz. Jeżeli nie subujesz kanału, to zasubskrybuj kanał, żeby dostawać informacje o nowych odcinkach. Co prawda, które będą się teraz pojawiły trochę, pojawiały odrobinę rzadziej, bo się, tak jak mówię, będę przeprowadzał. Nieważne. Także komentujcie, ocenicie i subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć. Aha, wejdźcie na Facebooka, na fanpage'e. Facebook.com ukośnik mister, znaczy ukośnik zwycięzca 23. Jakby coś, to macie linka w opisie. Albo w anotacji. Na razie.